Gdynia też ma swoje molo, może nie tak znane jak sopockie, ale równie pięknie, a może nawet jeszcze ładniej położone. Mieści ono w Orłowie, dawnej kąpielowej, a do dziś wypoczynkowej dzielnicy miasta. Myślę, że widzą Państwo za mną wspaniały orłowski klif, ale skupmy się na tym, co jest na stole. Na stole jest dużo ryb, bo będę gotował zupę rybną. Najpierw coś, co będzie stanowiło jej istotę, mianowicie bulion. Dwie wspaniałe głowy z łososia. Od razu dodaję je do garnka z wodą. Do tego pójdą jarzyny, takie jarzyny jak do rosołu, marchewka, por, pietruszka, seler korzeniowy i do tego najprostsze przyprawy, jakie sobie można tylko wyobrazić. Kilka liści laurowych, parę ziarenek ziela angielskiego, zwanego z angielska zresztą allspice. Popiszę się tutaj swoją wiedzą lingwistyczną. Jeszcze tylko dosypię do tego odrobinę soli i zostawiamy to na pół godziny do czterdziestu minut. To nie musi się gotować tak długo jak bulion na przykład wołowy. Czekając na bulion, zrobię coś, co do zupy będzie dodane na końcu, ale może być przygotowane wcześniej. To jest rodzaj hiszpańskiego sosu zwanego sofrito, którego nie podaje się samodzielnie, a dodaje do wielu różnych rzeczy, również rybnej zupy. Na patelnię wlałem oliwę i teraz dorzucam do tego pokrojoną od tak w pół plasterki cebulę. Oliwa może być letnia i czosnek, też niezgnieciony, a posiekany, powiedziałbym, dość niestarannie. I muszę temu dać dwie trzy minuty, niech to się tylko leciutko, leciutko zeszkli, broń Boże nie przypalając. Bardzo ładnie się zeszkliło. Teraz papryka czerwona i zielona. Chodzi tylko o to, żeby było więcej kolorów w tym wszystkim. Smak tu nie ma żadnego znaczenia, bo nie widzę różnicy w smaku takich papryk akurat. Kolor, chodzi tylko o kolor. I od razu pomidory. Pomidory obrane ze skórki. To jest bardzo ważne, bo gdybyśmy wrzucili kawałki pomidorów ze skórką, trzeba by to było potem przecierać, żeby się skórek pozbyć, a to jest kompletnie bez sensu. No i to się powinno teraz około dziesięciu minut razem dusić, aż zmięknie, choć nie rozpadnie się na jednolitą miazgę. Zajrzyjmy do bulionu. Jest gotów. Teraz muszę wyłowić to wszystko. Można to oczywiście przecedzić, ale tutaj byłby z tym kłopot, więc wyjmę już te niepotrzebne rybie głowy i te wszystkie jarzyny, które się do niczego nie przydadzą. Głowy owszem, bo znam takich, co wyjadają mięso z rybich głów właśnie. No i ważna rzecz i pewna skarga. W wielu krajach do przygotowania takiego bulionu można kupić gotowe rybie bulionowe kostki, czy też rybi bulionowy proszek. U nas jest to artykuł całkowicie niedostępny. Nie mam zupełnie pojęcia dlaczego. To odkładamy.
I już tylko posolimy sofrito, dodamy do tego pieprzu i ono wyląduje w tym rybim smaku i razem powinno się gotować około trzech czterech minut. Widzą Państwo, to już jest miękkie, ale ma nadal swój kształt i tak powinno zostać. Niech się chwilkę pogotuje, żeby bulion przeszedł tym wspaniałym jarzynowym aromatem, a ja w międzyczasie mogę już przygotować rybę do wrzucenia do garnka, więc po prostu tylko te filety jeszcze jakoś tak oporządzę. Trzeba odciąć płetwy, pokroić na mniejsze kawałki i posolić. Nie mówiłem jeszcze, jakie to są filety. To jest kawałek flądry, tutaj jest kawałek dorsza, najzwyklejsza rzecz, posolone i już wędrują do garnka. Ale teraz coś, o czym często zapominamy. Nie trzeba już takich cienkich kawałków ryby w zasadzie w ogóle gotować. Jeśli to trzy cztery minuty na malutkim ogniu, ale ja w ogóle to zgaszę, wrzucę rybę i całość przykryję pod przykryciem po dziesięciu minutach. Gwarantuję, że żaden kawałek ryby nie będzie surowy. Ryba dochodzi, można zrobić grzanki, bo taka zupa rybna w stylu kaszubsko-hiszpańskim bez lekko naczosnkowanych grzanek nie powinna smakować dobrze. Tutaj patelnia rozgrzana, oliwa i sprawdźmy temperaturę. I jeszcze chwila, po usmażeniu będę nacierał te grzanki czosnkiem. Sekundka, musi się nagrzać oliwa. Grzanki na patelnię z dwóch stron, szybciutko, nie ma w tym masła, więc nie musimy uważać, by nam się tłuszcz nie przypalił. Na złoto, a ja w międzyczasie będę nacinał tutaj tak czosnek, żeby móc potem każdą grzankę tylko czosnkiem nasmarować. Dobrze, grzanki już na zewnątrz. One są pyszne nawet same w sobie, nie tylko jako dodatek do czegoś, ale po prostu samodzielne danie, wystarczy je natrzeć, póki są gorące czosnkiem, wtedy mają taki delikatny czosnkowy aromat, a nie przeszkadzają tym, którzy czosnku w nadmiarze nie lubią. Okej, teraz zupa, mówiłem, proszę spojrzeć, pod pokrywką te kilka minut i dalej bucha z niej para. Sprawdźmy, jak wyglądają kawałki ryby. No po prostu są idealne. Gdybyśmy to gotowali zbyt długo, ta ryba mogłaby się rozpaść. Proszę spojrzeć, jak to jest ładne i kolorowe. Zresztą za chwilę zobaczą to Państwo jeszcze lepiej. No i co teraz? Teraz takie dwie czosnkowe grzanki i tym sposobem zupa rybna w stylu kaszubsko-hiszpańskim jest gotowa.
Każde, nawet najprzyjemniejsze miejsca kiedyś trzeba opuścić. Choć nie dla każdego z Państwa przyjazd do Gdyni będzie zanurzeniem się, tak jak dla mnie, w dziecięcych wspomnieniach, to przecież jest wystarczająco wiele powodów, by to miejsce odwiedzać. Więc róbcie to Państwo. Kłaniam się, do widzenia i jeszcze rzut oka na wspaniały orłowski klif.